Kochaniutki robi ostatnie tankowanie. Rzut okiem. A tam zobaczcie, co tam się dzieje. Tam. O, śnieg. Opuszczamy te piękne strony dziś. Jedziemy dalej. Początek września, a tu już mamy jesień, żółte liście. I to tak poważnie. Tu jest to miejsce, gdzie doszło do tragedii. Samolot się rozbił w czterdziestym siódmym roku. Lornetka i przez nią pokazuje nam, w którym to było miejscu. Tam na górze. Trawki już też żółte się robią. Ale kwiatuszki jeszcze są w donicach bardzo ładne. No, dzisiaj kochaniutki prowadzi. A ja sobie obserwuję.
Na lenia.
A ja obserwuję.
Kochaniutka na lenia dzisiaj.
Podziwiam widoki, nagrywam dla ciebie.
Tak, bo kochaniutka wcześniej prześledziła na goglach mapę i zobaczyła most.
Tak, tak.
I mówi, wiesz co, dzisiaj nie będę zamykać oczu już za kierownicą. Siądę sobie na miejscu pasażera.
<laughs> Tak. Pniemy się w górę, pniemy w górę.
No, te mosty są wysokie, bo jednak tu potężne jednostki przepływają.
Tak. Mhm.
A szczególnie na tym fiordzie spotykaliśmy różne stateczki.
Ale się tu obkuli w tych skałach. I jeszcze roboty są na moście.
No oni cały czas, co roku jesteśmy, oni w zimie niezbyt ten most remontować, lepiej jest latem malować, piaskować.
O, tu jest mostek. O. Zielony mosteczek ugina się.
No i zobacz, jak na pionowej skale owce śmigają.
Aha.
I nie spadną, patrzcie.
Je, nie spadną, no.
Ale jakby się spojrzeć na owcę, ona jest niby taka niezdarna, taki, nie?
Mhm.
Tu mamy nawet G P S, a już na pamięć teraz jeździmy.
Tak, a niech sobie tam gada. <laughs> Zawsze mamy jakąś trzecią osobę.
Tak. Nie nudzi nam się.
Nie.
Taką serpentynkę musimy wykonać.
I jedziemy na Narvik.
To taka ciekawostka dla kierowców. W Norwegii w zasadzie na rondzie sygnalizuje się, jak się jedzie naokoło w ruchu okrężnym kierunkowskazem. U nas nie sygnalizuje, tylko jest obowiązek zjazdu, poinformowania, kiedy się zjeżdża.
Tak. Zjazd.
W Norwegii te kierunkowskazy chodzą non-stop po ludzi.
No wiesz.
Nie wiem, czy to jest przepis, ale widzę, tak robią wszyscy i tak my też robimy. No.
Ale na, jak ja uczyłam się przed prawem jazdy, to instruktor kazał mi włączać. Jak wjeżdżałam na rondo w lewą stronę.
cztery metry na sekundę jest wiatr na górze.
O.
Most jest bardzo wysoki. Jest pięćdziesiąt ograniczenie na nim. Dlatego, że są robótki i podejrzewam, będziemy stali na górze na światłach.
Juuu.
No jest stosunkowo stary most.
Tak, czerwone jest światełko, także nie musisz tak pędzić.
Nie ma się co śpieszyć.
A tu...
No widzicie, więc jest, jest bardzo wysoko.
Tak, bardzo wysoko.
A w zimie, jesienią jest tak dziwnie się nim jedzie.
Mhm. I stoimy. O.
Dzisiaj mamy dzień spokojny, cztery metry na sekundę to, to jest niewielki wiatr.
O. Ale tu tak fajnie slalomami jeździli.
Oni specjalnie palą gumy.
O.
No i zimowe opony wypalają, albo później letnie.
Juuu. Tu dopiero jadą.
Nie jest to dobry pomysł, takie stanie na takim moście, no ale co zrobić, jakoś trzeba się do domu zbliżać.
Tak, no.
Spójrzcie, kochani, tam na dole, te domki, to wszystko jest dla turystów.
No. Za blisko to nie podjeżdżać. Tak. To wszystko dla turystów.
Kolejka tutaj już na następną zmianę świateł, a my lecimy dalej. Zajedziemy gdzieś do sklepiku, bo chlebek, który kochaniutka upiekła, się już kończy.
Zrobimy fiku miku, tak.
Coś do picia trzeba będzie dobrego kupić. Kochaniutki ma kaca, wczoraj było pożegnalna noc, to była tak zwana zielona noc.
Zielona noc.
Kochani, głowa troszeczkę boli po tej nocy.
Bo chciały wszyscy,
Dwa.
Nie wiedziałem jak.
Zrobię wykładeczkę.
A kładeczka ta.
La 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 la.
Simon, Simon.
Oli spać nie chce.
Działo się, działo, ale z uwagi na to, że nie możemy promować y, niektórych napojów smakowych, to filmu z tej nocy nie będzie.
Nie.
Ale nie, musicie nam wybaczyć, no.
Dobra, pomykamy dalej.
Pomykamy dalej. No, kasę wydała.
Tak. Emerytura poszła.
Emeryturka poszła za jednym pociągnięciem, kochanie.
No jeszcze nie. Mogłeś sobie wziąć.
No ale prawie.
O ten, o ten, o ten. Słodki.
I mamy jesień, kochani, wrzosy. dwadzieścia pięć koron doniczka. Spójrzcie, ładne wrzosy. No i ceny też dość sympatyczne. Pozdrawiam polskich ogrodników. Jesień.
Dobrze, że cię właściciel wypuścił, bo nie chciał cię wypuścić dzisiaj.
No.
<laughs> Jak się dowiedział, że kochaniutki gra na instrumentach, to mówi: nie, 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 ty nie pojedziesz. Ty będziesz u mnie grał. Ja ci zapłacę. <laughs>
No mam propozycję w przyszłym roku.
Uj.
W przyszłym roku grać tam w tej knajpie u niego, nie? Od ósmej do dziesiątej.
Tak. Od dwudziestej do dwudziestej drugiej.
Nie? Tak, tak. To do was, kochani.
I te widoki dla was.
Z drugiej strony jest Dawik.
Mhm.
Tu? Czy chyba... Tak, chyba już tutaj. Tam, w głębi. Albo oszukuję jeszcze. Malutki czasami lubi oszukać. Gdzieś tu nie wiem, koło tego statku.
Ojej.
No chujowo, nie chujowo, ale...
Wjechał? Wjechał? Zatrzymaliśmy się na chwilę. Uuu, jakie skały. A tam, uf, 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 jaki zachód piękny. W dole widać fiord. Hello! <laughs> Niestety sama, bo kochaniutki nie może tu po kamieniach wejść, ale zobaczcie, jaki piękny wodospad. Chyba zaraz skorzystam z niego, się wykąpię tu. Tylko będę tam nie wpaść. <laughs> Bo tam leci prosto w dół. Ja sobie ułożyłam taką piramidkę, to jest moja piramidka w Szwecji nad jeziorem dużym. No muszę sobie jakiś kamionek wziąć stąd. O ten, o ten, o ten, o ten. O, jaki ładny. Zabieram go na pamiątkę. A teraz zobaczcie. Ekstremalna ścieżka pod górę. No i jak tu miał kochaniutki wjechać? Dlatego muszę mu zrobić jak najwięcej filmów, żeby później sobie razem ze mną obejrzał. Jak wchodzimy razem. Wow! Uj, uj, uj. O tam, o tam, o tam.
I te czapy. Te czapy ze śniegiem. <laughs> Piękna pogoda. Chmureczki nie ma żadnej. A tu, na tych górkach, ja tego wam nie pokażę dokładnie, może na tej. Tu już napadał. Napadał śnieżek. Świeży. Zaraz spróbuję jakoś wam to pokazać. Jest. Słabo widać. Ale jest. Zima, <laughs> kochani, zima.
Widzisz, kochaniutka, tutaj już widać jesień.
Tak. Żółciutkie te drzewka. Jeść.
Już pomału będą się nam kończyć góry szwedzkie. Szwecja też jest pięknym krajem. Tak trochę mniej czasu poświęcamy na Szwecję.
Wiesz co, ja się nad jednym tylko zastanawiam. Jak my sobie poradzimy na jeziorach łapanie rybek? Myśmy się zachwycali tymi okonikami małymi.
<laughs>
<laughs>
No nie wiem, nie wiem. Wiesz, jeżeli złowisz halibuta, złowisz dużego dorsza, złowisz dużego czarniaka i nagle teraz masz łowić okonika albo płoteczkę, to żebyśmy im, żebyśmy im tylko szczęk nie pourywali przy wyciąganiu.
No. To tak jak... O, no tak.
Bo to jest całkowicie inny charakter ryby.
Inaczej prowadzisz tą wędkę.
No i całkiem co innego. Ta morska ryba, ona jest agresywna, ona jest... To jest coś innego.
Ale, ale to czuć, to jest fajne.
To to,
Polowanie na rybkę.
tutaj to słodkowodna ona jest agresywna, ona wiesz, jest może bardziej sprytna, może tak by powiedzieć. Ale energii nie trzeba tyle, to, to nie, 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 to nie, nie ma porównać. No zobaczymy, ja podejrzewam, że pierwsze to będą cyrki, wiesz, jak diabli, bo to nawet zacięcie czy coś takiego, to będziemy się zwijać sami ze śmiechu.
<laughs> Tak. <laughs>
Bo nawet jak złowiłaś, weź małego czarniaka, to on walczył jak szczupak pięciokilowy, nie?
No, walczył. O kurczę, jakie agresywne te ryby morskie. Też tam na tym pomoście, co ja stałam i złapałam tak za trzydzieści centymetrów ten czarniak. Myślałam, że większego ciągnę, a to taki mały szkut był.
No.
trzydzieści centymetrów, mały szkut.
Zobaczymy. Zobaczymy, powędkujemy na słodkich wodach teraz. Teraz szczupak będzie chodził i to ładnie.
Yy, tak, bo jest jesień, on teraz będzie chciał się najeść.
No zobaczymy na...
A ty mi powiedziałeś, że muszę bebzą zgubić.
<laughs> Na zimę.
<laughs> Na zimę.
Na zimę lepiej nie gubić bebzonków, bo będziesz z czego pobierać energię, jakby co, w razie czego.
<laughs> Jakby coś, a no właśnie, bo teraz ponosi taka bida w Polsce.
No. A tutaj też musimy uważać na misie, bo one bebzony teraz robią, nie?
A ta i łosie, łosie.
Jagody jedzą. Tak, łosie też. Eee, to teraz to łosie i jelenie.
Rykowisko teraz się jelenie, tak. Tak trzeba uważać.
Lepiej, żeby któryś łoś nie pomyślał, że jestem konkurencją.
<laughs> A
No musimy uważać w Szwecji na łosie, bo bardzo dużo łosi jest. Nawet hodują łosie. I jest ich tak dużo, że wychodzą na drogę.
jaki piękny widok.
Coś pięknego.
Ojej, fajnie.
To jest piękne jezioro. Ono jest bardzo głębokie, ma miejsce kilkaset metrów głębokości.
O, jaki ładny.
To jest takie małe morze, można powiedzieć, na północy Szwecji.
Tu w Szwecji też jest gdzie chodzić. Jest masę takich ścieżek porobionych specjalnie dla turystów. Proszę, jak ładnie. Wow. Woda, kryształ. Zobaczymy, czy dojdę tam do tego wodospadu. Spróbuję. Tu są kampingi. Tam po tamtej stronie. O, tu jak ładnie. Muszę telefon mocno trzymać, bo nic nie wzięłam na niego. Jak fajnie. Proszę, jaka woda. Można z tej wody robić herbatkę, kawkę. Tu na tych ścieżkach, jeżeli chodzimy brzegiem takiego kanionu, to są oznaczenia, żeby nie podchodzić za blisko, bo można się tam upierniczyć. <laughs> Można tam wpaść. Noga się pośliźni czy coś, ba. I lecimy aż do tego wielkiego jeziora na dole. Szumi woda, szumi woda. Gammelgarden Camping.